Dzień dobry, witam ponownie. Mamy środę, osiemnasty dzień maja, KryptoTrading. Najwyższy czas zaczynać. Zastanawiamy się, co dalej z Bitcoinem. Czy to A B C D, które gdzieś tam za chwilkę się prawdopodobnie wypełni, czy odwróci, em, czy odwróci dalej te wzrosty, bo według mnie te wzrosty są chwilowe. Zwróćcie uwagę, po pierwsze trzydzieści tysięcy, okrągły poziom, psychologiczna bariera. Po drugie, bardzo ważne zapory podażowe. Są dwa mierzenia niesamowicie ważne, e, no i z technicznego punktu widzenia i z takiego, bym powiedział, nawet strategicznego punktu widzenia, dlatego że ten sufit i ta, ta, e, ta precyzja, zwróćcie uwagę na ten klaster, on jest niesamowicie mocny. E, on w tym momencie jest ważny tak naprawdę z kilku e, powodów. To są rejony trzydzieści dwa siedemset, trzydzieści dwa osiemset pięćdziesiąt w porywach. E, dodatkowo, e, układ, o którym mówimy, tak, A B równa się C D, musi być wyznaczony za pomocą mierzenia, e, projekcja, czy też zasięgi Fibonacciego. Mowa oczywiście o mierzeniu F S sto. To jest to żółte, zobaczcie, grube mierzenie, trzydzieści dwa osiemset pięćdziesiąt. E, jeszcze może zaznaczę, gdzie ten układ, e, dokładnie jest. Na dole oczywiście mamy punkt A, punkt B, to co zmierzyliśmy, i właśnie punkt D, gdzieś tam oczyma wyobraźni za pomocą tej projekcji szerokiej widzimy w rejonie między trzydzieści dwa osiemset osiemset pięćdziesiąt. Zewnętrzne mierzenia wzmacniają punkt D, wzmacniają F S sto, czyli mamy potrójny klaster, bo widzimy, że są trzy, dwa mierzenia zewnętrzne, dwa razy sto sześćdziesiąt jeden mierzenie niebieskie, no i jedno mierzenie żółte, mierzenie F S sto. I to jest według mnie taki maksymalny zasięg, jeżeli chodzi o wzrosty na Bitcoinie, bo po pierwsze jest on precyzyjny, falowo układa się wszystko bardzo dobrze, bo już jest na tym etapie to pomierzone, no i wypełniana jest struktura korekcyjna, a jak wiemy, do punktu D należy poczekać, więc w tym momencie fala C D prawdopodobnie na naszych oczach się realizuje. Proszę pisać swoje propozycje na czacie, dokładnie co chcecie, żebyśmy omówili, jakie, e, konkretne pary walutowe, jakie instrumenty, jakie coiny, altcoiny, tokeny, co Was, moi drodzy, inter-, interesuje. Ja widzę już, pie-, że na czacie się pojawiają pierwsze informacje, więc, e, więc wrzucam. E, kiedy zakupy B T C? <laughs> Rafał, piszesz, według mnie, Rafale, jeszcze nie czas, jeszcze nie czas. Będę między innymi o tym mówił na kongresie Fibonacciego też, który będzie za miesiąc osiemnastego dziewiętnastego czerwca w Częstochowie, ale wcześniej też, wiadomo, wszystkim będę, e, informował. No dobrze, co takiego tutaj potrzebujemy? Zaczynamy od L T C. E, Pamiętajcie, że dzisiaj jest scalping o godzinie szesnastej, w każdą środę o szesnastej skalpujemy, jutro jest Akademia też o szesnastej, a w piątek Fibo T V, i handel na żywo, ale dobrą wiadomość mam taką, że na dwudziestego siódmego, czyli na przyszły piątek, są jeszcze wolne miejsca, jeżeli ktoś by chciał przyjechać, potradować, odwiedzić nas, przybić piątkę i fajnie się bawić przy tym, serdecznie zapraszam. dwudziesty siódmy, czyli nie ten, a przyszły piątek od samego rana handlujemy na żywo. Fajna nauka na żywym rynku przede wszystkim, świetni ludzie, fajna atmosfera. No i wszystko, wszystko się, wynik się zgadza, jak to się mówi, tak? Także zapraszam, jeżeli ktoś by chciał jeszcze nas odwiedzić. Litecoin, mierzenie zewnętrzne, tutaj też oczywiście ten układ oparty na zygzaku, na symetrii fal z dołkiem na wysokości punktu A, to mamy punkt B, B C i punkt D, F S sto, osiemdziesiąt dwa, dwadzieścia jeden, tak? Dodatkowo widzimy układ harmoniczny, co jest, on jest bardzo głęboki, ale on tutaj jest, tak? Musimy się dobrze przyjrzeć. Punkt D mniej więcej na osiemdziesiąt dwa wypada, prawda? Czyli układ harmoniczny na spadki jeden do jeden, czyli mierzenie F S sto, czyli A B równa się C D na spadki, prawda? Więc to wszystko wygląda cały czas bardziej podażowo. Przechodzimy dalej. Ethereum, zobaczmy T H do dolara, jak to wygląda. Tutaj mamy szereg układów jeden do jeden w postaci overbalance, czyli klasyka, jeżeli chodzi o, o wyznaczenie, o trzymanie trendu. No i co widzimy? Tutaj cały czas ten trend, czyli ten prostokąt wewnątrz cena się znajduje. No tu mamy oczywiście jeszcze Z Z B, ten poziom na dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa. Mamy na pewno mierzenie jeszcze ostatniej fali, czyli tak zwany P O W. No wypada to wszystko dobrze, ale no niestety, niestety, pewnie niestety, tak, dla większości, bo raczej na spadki sześćdziesiąt jeden, dwa dwieście pięć, Z Z B, dwa dwieście, one to one, czyli ten prostokąt i jeszcze troszeczkę niżej, bardziej nawet pod pięćdziesiątkę, no ale to są wszystko mocne zapory podażowe, mówiące o tym, że w momencie ataku no większe jest niestety, lub stety, tak, w zależności od tego, jaki jest sentyment, kto ma jakie oczekiwania, no większe prawdopodobieństwo oczywiście na odbicie i dalej, e, dalszy ruch spadkowy, także no i Litecoin i Ethereum, oczywiście Bitcoin wyznacza kierunek, tak jak mówię, chwilowe podbicie jeszcze na północ może być, ale to jest kwestia kilku, kilkunastu godzin, może kilku dni maksymalnie, nie liczyłbym na jakieś bardzo duże wzrosty, bo cały czas zobaczcie, jaki jest trend, jak są mierzenia pokazywane, co trzyma geometria. To są te informacje, które odczytujemy na podstawie geometrii Fibonacciego zgodnie ze strategią Fibonacci fale wolumen. Okay? No dobra, przechodzimy dalej do Waszych propozycji. Na docie coś tam e, piszecie, że jest. Pamiętajcie, dzisiaj scalping o szesnastej, wysyłam jeszcze raz informację na czacie. Na docie tak, układ harmoniczny, o którym co ciekawe była mowa. Mam nadzieję, że udało się Wam skorzystać, bo mówiliśmy wyraźnie o tym sto sześćdziesiąt jeden. No to są mierzenia które bardzo często odwracają, powodują właśnie silny ruch, najczęściej przeze mnie wykorzystywany, e, to jest właśnie odbicie od sto sześćdziesiąt jeden do sto dwadzieścia siedem, no i sto dwadzieścia siedem widzimy jedenaście przecinek dwadzieścia dwa. Mamy tutaj, widzimy dosyć wa-, poważny opór, cena nie może się przez to przebić, dlatego dosyć duża szansa, że dalej, e, ten test będzie wykonany i poziom po prostu zostanie zretestowany. Mowa o siedem siedemdziesiąt siedem na D O T do U S D, tak? Tutaj przypomnijmy, mamy sto sześćdziesiąt jeden zewnętrznego mierzenia X A. Proszę o tym, e, pamiętać. No i co? Przechodzimy dalej. Solana jeszcze jest, tak? Jeżeli chodzi o propozycję, zobaczmy. Sol do U S D, ok, co tutaj mamy? H cztery, mamy jeszcze D jeden. Zewnętrzne mierzenie, no i sytuacja bardzo podobna. Też aż się prosi o to, żeby sam poziom był zretestowany. sto sześćdziesiąt jeden do zaatakowania, rejony trzydzieści jeden osiemdziesiąt, trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt. Zewnętrzne mierzenie, proszę zobaczyć, jak często, w sumie też powtarzam to zawsze, jak jest okazja, żebyście pamiętali, że często, naprawdę często rynek porusza się między mierzeniami zewnętrznymi od sto sześćdziesiąt jeden do sto dwadzieścia siedem i taka konsolidacja, taki trend boczny po prostu na rynku się pojawia i tutaj dokładnie to widzimy, także proszę o tym, e, pamiętać. Przechodzimy dalej. Binance Coin na zakończenie, tak? B N B. No tutaj B N B też się mocno, mocno posypał. Nawet ciężko będzie mi w tym momencie to jakoś sensownie zanalizować, chociaż widzimy podbicie, ale jak zobaczymy na czterogodzinówce i sam rodzaj podbicia, to jest bardzo prawdopodobny wniosek, e, i bardzo podobny, tak, e, z-, że wybicie górą nastąpi, ono będzie jedynie chwilowe, fałszywe, tak? Um, proszę zobaczyć, co robimy. Mierzenie pierwsze, mierzenie kolejne, sto sześćdziesiąt jeden, okolice trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści siedem, prawda? Zewnętrzny klaster, pamiętajcie, że na Bitcoinie też tam to stoi, też jest wzmocnienie F S sto i też wygląda na fałszywe wybicie, podobnie jak na altcoinach i proszę o tym pamiętać. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Słyszymy się o szesnastej na scalpingu. W każdą środę skalpujemy o godzinie szesnastej na żywym rynku, jutro Akademia o szesnastej też na żywym rynku, a w piątek Fibo T V. No i cało, całodniowy live trading u nas w biurze. Miłego dnia Wam życzę, powodzenia na całą końcówkę tygodnia, no bo dopiero jest połowa, także jeszcze na chyba to najlepsze przed nami. Łapka w górę na zakończenie, kto jeszcze nie przybił wirtualnej piątki. Słyszymy się, e, o szesnastej na scalpingu. Trzymajcie się.